Nasza pomorska ziemia jest znana z różnorodności etnicznej i kulturowej. W tę różnorodność wyraźnie wpisuje się wiara i religijność jej mieszkańców, która, choć może nie wszyscy pamiętają, ma swoje pierwotne korzenie w działalności świętego Wojciecha. Kim był święty Wojciech? Był pierwszym misjonarzem, który pod koniec X wieku podjął trud głoszenia Ewangelii na naszych ziemiach. Możemy więc powiedzieć, że jest naszym ojcem, ojcem naszej wiary i naszym patronem. Najbliższy rok chcemy poświęcić właśnie Jemu. Chcemy przybliżyć Jego sylwetkę, przyjrzeć się Jego wierze i poszukać tego, co z tej wiary przetrwało aż po nasze czasy i co może być światłem na drodze naszej wiary. W tym celu już od pierwszej niedzieli Adwentu rozpoczynamy peregrynację relikwii świętego Wojciecha do wszystkich parafii naszej archidiecezji. Nadto w czasie roratnich mszy świętych adwentowych chcemy wsłuchać się w jego świadectwo wiary ukazane w obrazach drzwi Bazyliki Gnieźnieńskiej. W perspektywie tego bogatego wydarzenia czasu Wojciechowego chciałbym podzielić się kilkoma refleksjami dotyczącymi tego wielkiego świętego, który jawi się jako człowiek wyjątkowy, pełen wiary i miłości, zwiastun orędzia nadziei. Inspiracją do nich były słowa świętego Pawła, które niedawno czytaliśmy w liturgii. Paweł, zwracając się w liście do Rzymian, pisze: Bracia, nikomu nie bądźcie nic dłużni poza wzajemną miłością, albowiem przykazania nie cudzołóż, nie zabijaj, nie kradnij, nie pożądaj i wszystkie inne streszczają się w tym nakazie: miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Miłość, konkluduje Paweł, nie wyrządza zła bliźniemu. Nieprawdopodobna głębia tych słów wskazuje na to, że ich autorem może być tylko ktoś, kto doświadcza wyjątkowej miłości. Tej miłości Paweł doświadczył w sposób szczególny od Chrystusa zmartwychwstałego. Jego serce zostało przemienione rewolucją miłości. Jego słowa są więc dojrzałym świadectwem głębokiego zjednoczenia z Jezusem Chrystusem, który go wybrał i z prześladowcy uczynił apostołem narodów. Wszystko to dokonało się nagle, w drodze do Damaszku, dokąd zmierzał, aby aresztować i wtrącać do więzienia chrześcijan. Chwila spotkania z Chrystusem zmartwychwstałym wystarczyła, by w Niego uwierzyć, nawrócić się, a następnie podjąć wielkie wyzwanie niesienia Jego imienia aż po krańce świata.
Kiedy wczytywałem się w biografię świętego Wojciecha, przyszły mi na myśl właśnie te Pawłowe słowa. W ich świetle jawiły mi się poszczególne sceny z życia naszego wielkiego patrona, jego młodzieńcze lata, powołanie, moment nawrócenia, wybór na urząd biskupa Pragi, niepojęte trudności, jakie mu towarzyszyły w realizacji tej posługi, jego niestrudzone głoszenie Ewangelii i utwierdzanie w sercach wiary, wreszcie jego trudne relacje z możnymi tego świata, a na koniec jego ostateczny wybór, aby zostawić posługę biskupią w Pradze i przybyć na nasze ziemie pomorskie i tu pośród niewierzących podjąć trud głoszenia Ewangelii. Jego przygoda misyjna nie trwała długo, ale pozostawiła trwałe ślady w postaci zasiewu Ewangelii nadziei w serca tych, którym zdążył udzielić Chrztu Świętego. Kronikarze podają, że była ich całkiem pokaźna grupa. Za ten ewangeliczny zasiew niestety musiał zapłacić najwyższą cenę. W dniach 23 kwietnia 997 roku został otoczony przez grupę wojowników przeciwnych ewangelizacji. W akcie zemsty jego ciało zostało wielokrotnie przeszyte włóczniami. W ten sposób złożył swoje życie na ołtarzu męczeństwa. Został zabity przez tych, którzy nie chcieli przyjąć dobrej nowiny i otworzyć się na nadzieję życia wiecznego. Do złożenia siebie w darze potrzeba wiary. Wojciech dojrzewał w niej, podobnie zresztą jak apostoł Paweł. Szlachetne pochodzenie i rozległe koneksje z rodami Europy pozwoliły Wojciechowi zdobyć solidne wykształcenie w zakresie nauk świeckich i teologicznych. Ojciec posłał go do Magdeburga, gdzie arcybiskupem był przyjaciel rodziny, Adalbert. Dorastał więc w środowisku wiary, której owocem był wybór stanu duchownego i kapłaństwo. Jego pochodzenie predysponowało go do życia na dworze, ale dworskie życie nie tylko nie satysfakcjonowało, gdyż było pełne ludzkich i przyziemnych spraw. Nie brakowało w nich próżności, intryg, pogoni za władzą i łamania zasad moralnych. Rozum mu podpowiadał, żeby szukał czegoś więcej. Gruntowne wykształcenie i stan duchowny kreśliły przed nim inne horyzonty z bardziej wzniosłymi ideałami. Bóg nie opuszcza tych, którzy szczerym sercem zwracają się do Niego. Tak było i z Wojciechem. Momentem zwrotnym w jego życiu była śmierć biskupa praskiego Tietmara. Był świadkiem jego umierania, modlił się za jego duszę.
Poruszyła go wewnętrznie nie tyle sama śmierć znanego mu dobrze hierarchy, ile wypowiedziane przez niego słowa. Zmarnowałem życie, nie szukając Boga i nie żyjąc Jego Ewangelią. Wzburzony wewnętrznie zaczął myśleć o tych, którzy zamiast zbawić się, staczają się w otchłań wiecznego potępienia. Dręczyło go pytanie, czy on się zbawi, czy jego życie zasługuje na zbawienie. Przerażenie chwytało go za serce, ale wiara kierowała go ku Bogu. Bóg przecież jest źródłem nadziei i miłosierdzia, myślał, i dlatego trzeba mu zaufać. Śmierć biskupa jest dla Wojciecha Pawłowym Damaszkiem nawrócenia. Podejmuje radykalną zmianę swojego życia. Wierność jego kapłańskiemu powołaniu jest osadzone na wierności Chrystusowi. Niedługo potem zostaje wybrany biskupem Pragi. Jako biskup jest niestrudzony w apostolskiej działalności. Przemierza wioski i miasta swojej diecezji z posługą słowa, wiary i nadziei. Umacnia wiernych, zwalcza pogańskie zwyczaje i praktyki. Nie waha się napominać nawet książąt. Innych do wiary chce pociągnąć świadectwem swojej dojrzałej wiary. Dla wielu jest prorokiem nadziei. Prorocy jednak nie zawsze są mile widziani w swojej ojczyźnie. Podobnie i z Wojciechem. Swoją apostolską gorliwością, a szczególnie napiętnowaniem pogańskich zwyczajów i praktyk niewolnictwa, ściąga na siebie nienawiść możnych. Zostaje wypędzony z Pragi raz i drugi. Udaje się do Rzymu, aby tam na Awentynie przyjąć habit benedyktyński i w pokoju wieść życie mnisze. Wola papieża była jednak inna. Po 4 latach papież ponownie posyła go do Pragi. Oczekując na pozwolenie powrotu do kraju, udaje się w pielgrzymkę po sanktuariach Europy. Zamiast jednak oczekiwanego pozwolenia otrzymuje tragiczną wiadomość. Bolesław, książę praski, zamordował 4 jego braci wraz z rodzinami, nie oszczędzają nawet dzieci. Spalił rodzinny gród, a mieszkańców rodzinnych Libic sprzedał w niewolę do krajów muzułmańskich. Dla Wojciecha jest to próba wiary. Cierpienie po śmierci rodziny dotyka go mocno, ale jak starotestamentalny Hiob całkowicie pokłada ufność w Bogu i daje do zrozumienia, że skoro z ręki Boga przyjmujemy dobro, to czemuż nie mielibyśmy przyjąć również i zła, jeśli pochodziłoby on od Boga.
Kiedy więc wszyscy naokoło mówią, że krew żąda krwi, że zabitych trzeba pomścić śmiercią przeciwników, Wojciech jasno i zdecydowanie przeciwstawia się żądzy zemsty. Zemsta byłaby najprostszym rozwiązaniem, ale w logice Bożej jest całkowitą porażką. Miłość nie pozwala odpłacać złem za zło. W tych trudnych chwilach możliwe, że Wojciech w głębi swojego serca usłyszał te właśnie słowa. Nikomu nie bądźcie nic dłużni poza wzajemną miłością. Miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Miłość nie wyrządza zła bliźniemu. Miłość wszystko potrafi wybaczyć, bo miłość jest cierpliwa, łaskawa, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości. Wszystko znosi, wszystko przetrzyma. Taka jest właśnie prawdziwa i autentyczna miłość. Tak więc przepełniony wiarą i gorącą miłością przebacza zabójcom i zamiast do Pragi kieruje swoje kroki do Polski, aby tu poświęcić się ewangelizacji. Za poradą cesarza niemieckiego Ottona III i króla polskiego Bolesława udaje się na północ do Prus. Przybywa do Gdańska, na wzgórze zwane później Wojciechowym, gdzie udziela chrztu. Następnie rzeką udaje się kilkanaście kilometrów na południe od Gdańska, aby tam ewangelizować pruskie plemiona. Ginie, jak już wspomnieliśmy wcześniej, 23 kwietnia 997 roku od licznych ran zadanych włóczniami. Pozostali członkowie wyprawy na rozkaz pogańskiego kapłana zostają wypuszczeni wolno, aby byli przestrogą dla innych misjonarzy. Zginął Wojciech, ale pozostał żywy jego duch. Zasiane Słowo Boże w sercach grupy ochrzczonych wydało plon w postaci kolejnych nawróceń. Ziarno męczenników staje się zasiewem nowych chrześcijan, mówił kiedyś Tertulian, chrześcijański pisarz. Po 10 wiekach od męczeńskiej śmierci Wojciecha zasiana przez niego wiara przerodziła się w Kościół bogaty w wiernych, w powołania kapłańskie i zakonne, we wspólnoty i ruchy religijne. Ten praski biskup pełen wiary i zapału misyjnego kreśli przed nami horyzonty żywej nadziei i przekonuje, że nasze życie ma sens, gdy jest zakorzenione w Chrystusie i gdy staje się darem dla innych. W dobie wielkich wyzwań osobistych, społecznych, rodzinnych, w czasach próby naszej wiary i nadziei, w chwilach zniechęcenia i znużenia, każe nam stawiać sobie pytanie, co jest dla mnie największym dobrem.
Spotkanie ze świętym Wojciechem w czasie peregrynacji jego relikwii do naszych wspólnot parafialnych niech będzie zatem dla każdego z nas stosownym czasem do nawiązania z nim osobistych relacji, do zapytania go, co powinienem zrobić z moją wiarą. Może potrzeba jej ożywienia, ale to właśnie On może nam w tym pomóc. Niech On stanie się naszym przewodnikiem po drogach naszego zmagania się z codziennymi wyzwaniami. Niech On nam towarzyszy. Święty Wojciechu, patronie Świętego Kościoła Gdańskiego, jubileusz powstania naszej archidiecezji staje się dla nas wyzwaniem do odnowy naszej wiary i do zapału ewangelizacyjnego. Chcemy to uczynić pod Twoim przewodnictwem, czerpiąc przykład z Twojego ducha kapłańskiego i misyjnego. Największym pragnieniem Twojego serca było uwalnianie ludzi z niewoli grzechu, wsiewanie ich w ich serca prawd wiary i gromadzenie wokół Chrystusa. Nie było to łatwe zadanie, dlatego Twoje życie naznaczone było ciężkim krzyżem niezrozumienia, przeciwności i cierpienia. Wierny Chrystusowi nie zrażałeś się trudnościami, lecz niosłeś swój krzyż, wierząc, że z niego promienieje miłość i nadzieja. Wiedziony duchem wiary, przyniosłeś z dalekiej Pragi dobrą nowinę na naszą polską ziemię, docierając aż do Gdańska. Tu na Pomorzu przyczyniłeś się do rozlania morza łaski, udzielając chrztu, głosząc Ewangelię Chrystusową, a wreszcie składając na ołtarzu męczeństwa swoje życie. Święty Wojciechu, wdzięczni za pozostawione nam duchowe dobro, w obliczu zbliżającego się jubileuszu stulecia naszej archidiecezji, prosimy Cię o orędownictwo przed Bogiem w naszych modlitwach i wołaniach. Za Twoim przykładem pragniemy odnowić naszą wiarę, odnowić wiarę w naszych rodzinach, niosąc im Ewangelię nadziei. Wiemy, że tylko rodzina silna Bogiem będzie w stanie oprzeć się wszelkim zakusom zła i przekazać wiarę następnym pokoleniom. Mocna wiara rodziny to również fundament społeczeństwa, gdyż gwarantuje poszanowanie godności każdego człowieka, jego wolności i odmienności. Jesteśmy wreszcie przekonani, że żywa wiara rodziny to ewangeliczny zasiew nowych powołań kapłańskich i zakonnych. Święty patronie naszej archidiecezji, otocz swoją opieką małżeństwa i rodziny, dzieci i młodzież, osoby samotne, chorych i starszych.
A tym, którzy oddalili się od Boga, wyproś łaskę nawrócenia. Wspieraj kapłanów i osoby konsekrowane, aby byli zawsze żywymi świadkami Chrystusa. Wypraszaj światło Ducha Świętego ludziom nauki i pedagogom, aby poznawaną prawdę o świecie i człowieku wiernie przekazywali swoim bliźnim, zwłaszcza młodemu pokoleniu. Święty Wojciechu, wraz z Maryją, naszą ukochaną Matką i Królową, wypraszaj u Wszechmogącego Boga obfite błogosławieństwo dla Kościoła na czas jubileuszu. Amen.